Witōm wŏs w mojij małej kuchni. Witōm wŏs w mojej kuchni. Dzisiej trocha tak z boku, bo tu na piecu zawsze kranca, a teroz warza rosōł i grziby, bo chca barszcz robić. Byłach w ruskim sklepie i chciałach wōm pokŏzać, co żech zaś kupiła. Niedużo, tym razym wydałach ino 28 euro. No, <laughs> kupiłach sie tak śledzie w zalewie octowe i ja, tu pisze, że ône niy sōm wytegowane, niewyczyszczōne, czyli niy wiym, bydymy jeść flaki mit. Ôbejrza, czy to smakuje. Niy wiym, niy jadłach jeszcze tego, te ruskie. Strumlik. Salaka. Ach, niy wiym, dobra, ôbejrzymy. Drogie to niy było, dwa coś chyba, abo nawet niy wiym dokładnie. Potym sie kupiłach polski twaróg półtłusty. To chca zrobić bułeczki z nadzieniym serowym. Potym sie kupiłach ôczywiście pierogi, to sōm take pierogi. Mōj synek widzioł Masza i Niedźwiedź, ta dziewczynka i tyn niedźwiedź. I chcioł bardzo pierogi, musza ôbejrzeć, co to je. Pork beef, to sōm pierogi z miynsym, no, pisze po niymiecku. Z miynsym i z miynsym świńskigo i miynso wieprzowe i miynso wołowe. Take fajne pierożki malutkie. Chyba to widzicie. Fajne, ôbejrzymy, czy to bydzie dobre. To je zamrożōne. Mie sie sam gotujōm grzyby. Potym sie wziōnach pierogi ruskie, no, pierogi ruskie ôd Anity. Tam była Anita, tam była ta jedna marka, no, niy wiym, niy znōm. Jeszcze żech niy kupowała pierogi. Jessie, pierogōw ruskōw u ônego, jŏ zawsze sama robia. Okej, pierogi ruskie mōmy, 500 gram. Tu. Potym mōm pierogi z miynsym. Tak na prōba wziōnach. Tu pierogi z kapustōm i z grzybami. To sie zrobia dzisiej, bo jŏ gotuja barszcz. No, taki wigilijny. Potym sie wziōnach pyzy z miynsym, czyli kluski z miynsym. No i ôczywiście wrōbla sie wziōnach. Jerōnie, a jŏ udkōw niy wziōnach. Okej, te kabanosy. Kabanosy wieprzowe ôczywiście to jedno żech już zjadła, jak już do dōm jechała autym. Tu zaś ôczywiście. Ôstatnio miałach toruńskõ, teroz sie wziōnach głogowskõ. No, takõ dużõ. Dosyć dużõ. Wiela tu je? 610 gramōw za 4 euro 82.
I takŏ idealna na grilla, kasza z pieca, niy mōm grilla. Ach, niy szkodzi, tak sie na patelni usmaża abo w piekarniku chopowi. Okej, ôd wrōbla ôczywiście. No, wrōbel dobry. A co jeszcze kupiła? Kupiłach sie barszcz, zakwas barszczu. Chciałach to sprōbować. Jŏ zrobiła barszcz. Jŏ wōm pokŏżã. Jŏ se zrobiła w tamtym tygodniu swōj barszcz ze zalewy. Jŏ wōm tyż film nagrała do tego. Ze zalewy. To znaczy, tu żeby mi dzieci niy wypiły, to musiałach napisać. Zakwas se zrobiłach z barszczu normalnego, naszego polskiego, niy polskiego, niemieckich burakōw. I dzisiej robia barszcz. Ciekawość je, czy to wyjdzie. A no, jak już to zja, to potym jeszcze ôbejrza sie to, czy to bydzie dobre. Czy niy, tyn zakwas, kery bydzie lepszy, czy niy, kery niy. Ôbejrzymy. Dobra, to wszystko. Aha, jeszcze chrupki synkowi żech kupiła i jeszcze sie kupiła cieciorka geröstet. Prażōnŏ. Muszã wōm pedzieć, niy jadłach tego jeszcze nigdy takigo prażōnego. Zawsze kupowałach we słoiku abo w puszce. To mi to smakuje, ale tak jak to take prażōne z wierzchu, to tak je take fajne słōne, ale ze środka take suche. No. Ale nawet dobre. Jak sie mŏ głōd, to sie zje. Dobra. Jŏ tu warzã zupa. To dzisiej tyn barszcz robia, niy? Okej. Potym wōm powiym, napiszã wōm na tym, na ekranie, czy te pierogi były dobre. Które były dobre, które niy były dobre. Bo na razie ich jeszcze testować niy bãdã. Okej. Zapōmniałach jeszcze pedzieć, kupiłach sie tukej jeszcze nudle do zupy polske. To do nastympnego razu. Cześć!
Cześć.
Cześć!
Cześć.